Wielkimi krokami wkraczamy w nowy sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Z tej okazji mam wam do zaprezentowania kontrowersyjne typy, które według mnie mogą się wydarzyć. Najpierw zacznijmy od najbardziej prawdopodobnej rzeczy, a skończymy na opinii, która postawi mnie w takiej sytuacji. A więc mój hot take level pierwszy, na który prawdopodobieństwo wynosi aż dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, to Arsenal nie wygra w tym sezonie Ligi Mistrzów. Nie, Gunerzy jeszcze nie wychodzą, bo spróbuję to jeszcze jakoś wytłumaczyć. Ten klub ma już sto pięćdziesiąt dziewięć lat i nigdy ich drużyna nie wygrała Ligi Mistrzów. Takiego bilansu nie można już nazwać klątwą, a przeznaczeniem. I tak, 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 kobiety Gunerki wygrały w tym roku ten puchar, ale tak szczerze to who cares?
We do not care.
Jakbym był fanem Arsenalu, to bym się aż tak nie martwił, bo wciąż macie około zero przecinek jeden szans na zwycięstwo. Najwięcej w historii. Gdyby jednak udało mi się zdobyć ten puchar, co bądźmy szczerzy się nie wydarzy, to strasznie ucierpi na tym moja reputacja eksperta piłkarskiego. Hot take level drugi, czyli coś na sobie wielkie prawdopodobieństwo. A więc Robert Lewandowski strzeli więcej niż dwadzieścia pięć goli w sezonie, we wszystkich rozgrywkach. Niby jest to pewniak, jednak nie zapominajmy, że Ang ma już trzydzieści siedem lat. Większość piłkarzy w jego wieku albo jest już emerytami, albo ewentualnie nabijają sobie gole z farmerami. A Robercik wciąż gra na najwyższym światowym poziomie. Ostatnio miał nawet urodziny, a więc wszystkiego najlepszego, a według mnie jak lewy przestanie się łamać, nie przyłapią go na dopingu, to da wujas radę. Do tego dałem tu na level drugi. A teraz hot take poziom trzeci, w którym wracamy do Arsenalu. A mianowicie Wiktor Gyökeres okaże się flopem. Okej, to już jest całkiem mocna opinia, bo jak człowiek, który zdominował ligę portugalską, może okazać się flopem. No na przykład tak samo jak Joao Felix, który na obecnym etapie kariery zalicza więcej klubów niż goli. Wiktor jak najbardziej może pójść w jego ślady, ale oczywiście nie musi. Szwed będzie strzelał jak Erling Haaland albo Rasmus Højlund. Nic pomiędzy. W ostatnim meczu z Man United Wiktor miał więcej dotknięć włosów niż piłki, więc nie wróżę mu za dobrze, ale trzeba pamiętać, że było to dopiero pierwsze spotkanie sezonu. A moja następna kontrowersyjna opinia to: Polska nie wejdzie na przyszłoroczne Mistrzostwa Świata.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Nasza reprezentacja jest obecnie w bardzo trudnej sytuacji. Jesteśmy na trzecim miejscu w eliminacjach, naszym następnym rywalem jest mocarna Holandia i jeszcze do tego mamy zupełnie nowego selekcjonera, Jerzego Urbana. Jak dla mnie może to być idealny przepis na brak awansu. Po prostu polski Ten Hag rozwalił całą naszą kadrę i uciekł pykać sobie w golfa. Patrząc w sumie na to, jaki poziom ma nasza reprezentacja, hot take'iem powinno być to, że uda im się awansować na mundial. A teraz dalej zostaję przy temacie Mistrzostw Świata, gdyż moja kolejna kontrowersyjna opinia brzmi: Neymar zagra na mundialu. Jakich my dożyliśmy czasów, że takie zdanie jest uważane jako hot take? Obecnie Neymar ma trzydzieści trzy lata, a w tej Brazylii to tak szczerze gra jak jakiś sześćdziesięcioletni dziadulo. A przez te ciągłe kontuzje ten skurczybyk więcej godzin spędza na daście dwójce albo w kasynie niż na boisku.
Ja jednak choć odrobinkę wierzę, że Neymar zagra dobrze w tej lidze farmerów i ten bandyta Ancelotti powoła go na Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Hot take poziom piąty i tu zaczyna robić się gorąco. Manchester United spadnie z ligi. W tamtym sezonie było do tego bardzo blisko, a obecnie, no sorry, ale mając najgorszego napastnika w historii Premier League na ataku, nie wróżę nic za dobrze. Højlund jest taki tragiczny, że na spokojnie mogę nagrać godzinny materiał, w którym po prostu będę wymieniał lepszych napastników od tego kolosa. Ale to nie jest wina tylko i wyłącznie Duńczyka. Trener jest do bani, Mount jest do bani, a Onana, łopi, to już jest inna liga. Współczuję Maguire'owi i Fernandesowi, bo na razie tylko oni coś tam grają. Jeśli dalej tak zostanie, to mogą się nie utrzymać. Mam nadzieję, że to się źle nie zestarzeje. Następna moja opinia to Vinicius Junior po sezonie przejdzie do Arabii. Po tym, gdy Rodri wygrał rok temu złotą piłkę, coś w Brazylijczyku pękło. Na X pisał niby, że jeśli trzeba zrobić, to sobie będzie trzeba, a jak na razie tego nie widać. Jeśli Vini się nie poprawi, to myślę, że nowy trener, Xabi Alonso, może go sprzedać za grube miliony arabskim klubom. A według mnie Brazylijczyk nie pasuje do stylu preferowanego przez hiszpańskiego szkoleniowca, także ta opinia wcale nie jest taka zwariowana. Co nie? Zdenerwowałem już kibiców Realu Madryt, także teraz pora na kibiców Barcelony. Lamine Yamal zagra słaby sezon. Ten Garajek ma dopiero osiemnaście lat, jednak w nogach ma rozegrane bardzo dużo minut jak na swój wiek. Do tego Yamal na swoich barkach ma bardzo dużą presję. Na plecach ma najbardziej legendarny numer w Barcelonie i do tego każdy kidos i każda sezonówka na mieście nosi koszulkę Barsy z jego nazwiskiem. Powiem wam, że mnie w takim wieku jadłoby presja. I tak samo może zdarzyć się z Laminem Yamalem. I wcale bym się z tego powodu nie zdziwił. Według mnie ten sezon będzie prawdziwym testem dla Hiszpana. Albo zostanie nowym Ansu Fatim, albo nowym Leo Messi. A przed nami zostało już podium najbardziej kontrowersyjnych opinii. A więc hot take z trzeciego miejsca brzmi: P S G odpadnie z Ligi Mistrzów w fazie ligowej. Pewnie zapytacie, jakim sposobem zwycięzca Ligi Mistrzów z Interem Mediolan aż pięcioma golami może tak szybko odpaść? Tak szczerze to sam nie wiem. Może dlatego, że w Superpucharze ledwo wygrali z Totkami, a w finale World Cupa przegrali z Chelsea. I może są to słabe argumenty, to w piłce nożnej już nie takie rzeczy się zdarzały. No i w końcu oglądacie film z najbardziej kontrowersyjnymi opiniami. A kolejna, przedostatnia takowa opinia brzmi: polski klub wygra europejskie rozgrywki. A tak dokładniej to raczej Ligę Konferencji. W ostatnich latach sporo naszych drużyn grało w decydujących meczach tych rozgrywek. Także jakieś tam szanse myślę, że są. Szczególnie dlatego, że w tym roku aż cztery polskie kluby Legia, Jagiellonia, Raków i prawdopodobnie Lech zagra w tych rozgrywkach. A najlepsze jest to, że jesteśmy liderami, jeśli chodzi o ten ranking.
No bądźmy szczerzy, jeśli Olympiakos wygrał Ligę Konferencji, polski klub też jest do tego zdolny. I teraz pora na ostatnią, najmocniejszą opinię, na którą szansa jest minimalna, ale jakaś tam jest. A więc hot take, level jedenasty brzmi: Darwin Núñez wygra złotą piłkę dwa tysiące dwudziestego szóstego. Wiem, że to brzmi nierealnie, ale serio jest na to szansa. Núñez grał obecnie w arabskim Al-Hilal i w dwóch dotychczasowych meczach strzelił dwa gole. Jeśli utrzyma to tempo strzeleckie, wygra koronę Króla Strzelców, pokonując Ronaldo, i do tego wygra Ligę Arabską, jak i Azjatycką Ligę Mistrzów, to ma szansę na Ballon d'Ora. A jeśli w dodatku wygra Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego, to jest to pewna złota piłka i szansa na zwycięstwo wynosi wtedy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent.